I got nothing to hide. Ooh, ooh. Nothing to hide. When I'm with you, I got nothing to hide. I got nothing to hide. Ooh, ooh. It's all in my head tonight. Once you realize that all the shit you used to care so much about just keeps you. It's all in my head tonight.
Cześć, siemano, witajcie w kolejnym żniwnym odcinku. Udało się dokończyć te 26 hektarów. Jak widzieliście w ostatnim odcinku, Łukasz kończy właśnie robienie belek też na tej działeczce. Udało się jednak naszą walcówką pociągnąć, więc no, jednak się myliłem. Wjechaliśmy teraz w działkę obok, na tej działce jest odmiana Euforia. Trochę zapaprana żytem. Nie wiem, skąd te żyto się wzięło. Najprawdopodobniej kosiliśmy w tamtym roku żyto i po prostu został taki odsiew zrobiony i zostało to wrzucone jako materiał siewny. To jest właśnie taka uciążliwość troszeczkę, ale tego kawałka nie zostawiamy sobie do siewu. Mam jeszcze 19 hektarów tam troszeczkę dalej, więc myślę, że z tego skorzystam. Nie no, idę zakryć plantekę, cholera, bo zamoknie mi ten zbiornik, co mam tutaj. Masakra, no co za rok cię kurna trafił z tym deszczem pierniczonym, że nie idzie, słuchajcie, nic zrobić. Pszenica ma ogólnie 11 z groszem, blada. Nie wiem, czy to będzie miało jeszcze parametry. Odmiana, którą tutaj mam na przyczepie, to Hondia. W tamtym roku też fajnie sypała. Zostawiliśmy jej dość sporo, więc zobaczymy. W tym roku praktycznie cały zbiornik 100 ton jest tego nakoszony już. I zobaczymy, ile z tego będziemy jeszcze brali do siewu. Także, ale się zaciągnęło. No miała być sobota bez deszczu. Co się z tą pogodą dzieje, to ja nie mam pojęcia. Najgorsze jest to, że ona nie jest przewidywalna. I zaraz trzeba będzie pewnie kończyć.
Jeżeli chodzi o tą odmianę Euforia, którą teraz tutaj, jak wspomniałem, kosimy, <clears throat> wielu z Was też pisze, że nie ma parametrów, nie trzyma parametrów, w szczególności białka. Zobaczymy. Ja badań jeszcze nie robiłem, ale też się nie nastawiam, żeby tutaj były jakieś cuda, <clears throat> więc raczej będzie to na poziomie 11%. O ile byłoby tyle chociaż po tych deszczach. Aczkolwiek ta odmiana u nas chyba najbardziej przetrwała, słuchajcie, te efekty suszy. Najmniej dostała po ogonie, jak to tak można brzydko nazwać. I muszę wam też przyznać, że widać to. Widać to, przynajmniej analizuję na razie te dwie odmiany, Hondię i Euforię. I w zasadzie większość mieliśmy obsiane tymi dwoma odmianami. Natomiast te odmiany, które dostałem od Racht Polska, te podsumowanie jeszcze zrobię. Na razie się wstrzymałem z uwagi na to, że po prostu nie skończyłem tej działki i trudno mi jest ocenić cały plon. Także wrócimy na tamtą działkę, dokończymy te dwie odmiany, które zostały. Wtedy kombajn przygotuje mi całą mapę plonu i będę wiedział, jak to wygląda. Z tego, co mi utkwiło w głowie, to Kilimandżaro przekroczyło 7 ton. Także uważam, że nawet jak na nasze warunki i w miarę słabe stanowisko glebowe, choć po rzepaku, nie powiem, no to te Kilimandżaro nawet, nawet wyszło, więc zobaczymy, posiejemy go trochę więcej na przyszły rok i będziemy obserwować, co się będzie działo. Ja jestem zwolennikiem tego, że jednak trzeba wprowadzać nowe odmiany na gospodarstwa, z uwagi na to, że te, które już tam ileś lat są kultywowane, no niestety się w jakimś tam stopniu męczą, <clears throat> uodparniają, no i szału potem z tym plonowaniem niestety nie ma, tak jakbyśmy chcieli się tutaj jakoś chwalić. Zresztą no nie chodzi o same plonowanie, ale to też widać w tych odmianach, jak roślina zachowuje się po wschodach, jak przezimuje. No i oczywiście ten wigor, najważniejszy etap na wiosnę, ponieważ zima raz jest lżejsza, raz jest troszeczkę bardziej zaawansowana. No i to powoduje po prostu, że nie zawsze każda odmiana Dostosuje się do naszych warunków. A z natury jest tak, że ile regionów w Polsce, ile regionów w kraju, tym każda odmiana się wpasowuje w zupełnie innym sposobie. Także u mnie może Kilimandżaro wychodzić całkiem spoko, a gdzieś w jakimś tam innym rejonie Polski, co niektórzy mogą narzekać, co nie oznacza, że za 2 czy za 3 lata w kolejnych sezonach wegetacyjnych nie będzie efektu odwrotnego, tak? Bo tak też czasami bywa. Rzepak jest bardzo chimeryczny pod kątem wrażliwości na przysposobienie w ogóle sobie gruntu i warunków atmosferycznych. Także to, tak ja uważam, jest najbardziej chimeryczna roślina uprawiana w gospodarstwie. Przynajmniej w naszym. Nie wypowiadam się za wszystkich, ale mówię o tym, co mam na swoim podwórku. 3/4 mryga, także jedziemy po zbiornik. Oczywiście sypanko w locie. <clears throat> Jakby nie było, to możecie zobaczyć na ekranie. No ułatwia. Już się przyzwyczaiłem wzrokowo właśnie, jak patrzeć na odległości. I powiem wam, że bardzo fajnie usprawnia ta kamerka z pracę wyładowczą. Także jest ok, muszę się trochę teraz odsunąć, bo nie zawsze poprzeczniak jest tak ładnie równiutki, jakbyśmy sobie tego życzyli. <clears throat> Z deszczem na razie, słuchajcie, spokój, sytuacja opanowana. Widać był to jakiś taki chwilowy straszak. Ale te chmury nie wróżą nic dobrego, ponieważ rozciągnęło się to po horyzoncie. I powiem wam, że jak patrzyłem na radar pogodowy, to coś tam ma około 20 bardziej pokropić i o pierwszej w nocy też ma się pojawić jakiś opad. Także niech szlag tę pogodę po prostu. Dobra, i jedziemy na syp. No i lecimy, moi drodzy, z kolejną przyczepą. Ze mną mój pomocnik, powiedz siema. Co? Powiedz siema. No, zaczął się wstydzić trochę do kamery. Ale jak siebie ogląda na filmach i zobaczy, że jest Ignaś, to cieszy się Micha, nie? <laughs> Ty. No i marudzi tata, a ja już chcę iść do kombajnu. Już marudzi, spodobało mu się, widzicie? Także młody korzysta z wakacyjnych uroków żniw.
I jedziemy. No i powiem wam, że ta euforia też wcale źle nie sypie. Nie patrzałem w komputer, ale myślę, że ta siódemeczka jest, także jak na te warunki uważam, że jest całkiem ok. Wielkiego powodu do narzekania nie ma. No wiadomo, co innego będzie na słabszych stanowiskach, ale to będę starał się wam też zobrazować i pokazać, jakie są efekty w innych pszenicach poprzez brak opadu. Tam w oddali jeleń. Przyjechał właśnie wałek do prasy zmiennokomorowej. Tomek ze szwagrem Damianem właśnie go w międzyczasie zakładają. No i tutaj wielki ukłon dla firmy Zawadzka, słuchajcie, oddział Stargard, ponieważ pojechali po ten wałek do Radoszyna za nas i przywieźli go do nas prosto na podwórkę, także dostawa od drzwi do drzwi, można powiedzieć. Od nas nie było komu pojechać. Jest to kawał drogi jednak, żeby... Dobrze, synku. Jest to jednak od nas kawał drogi, słuchajcie, żeby zrobić sobie taką wycieczkę.
A mogę taką bajnu?
No i tutaj naprawdę chłopaki szybko odnaleźli produkt, zamówili.
Tata, mogę taką bajnu? Tata!
Przyjechał dzisiaj w południe do Radoszyna z jakiegoś tam głównego magazynu i znalazł się u nas na gospodarstwie.
Tata, mogę taką bajnu? No tato!
Także dzięki chłopaki jeszcze raz, naprawdę tutaj ukłon.
Tato, mogę taką bajnu?
Syneczku, wysypiemy tylko zbiornik i pójdziesz, jak chcesz pojeździć, zgoda?
To wtedy jest.
No ja wiem. Zobacz, że już mrygają koguty w kombajnie, widzisz?
Nie.
No tak.
Nie.
A ty tam nie widzisz.
Mogę do kombajnu, tato.
To pole takie jest, powiem wam, nietypowe, bo jest całe praktycznie z klina.
Tata, mogę do kombajnu.
Także przy uprawie, przy koszeniu zawsze najwięcej czasu tutaj schodzi na tych uwrociach. Ale zobaczcie, suche, kurzy się. Ten kurz taki biały, pylisty, można powiedzieć. No i dobrze, nie suszy aż tak mocno słońce, więc nie ma tragedii. No i nie wytrzymało, żeby nie popierdzielić roboty. Nawet godziny 22 jeszcze nie ma. Deszczyk miał przyjść dopiero o północy, a jest teraz. I tak patrząc półokiem, zaciągnęło się sporo. Nie, szwagier?
Tak.
<laughs> Szwagier przyjechał, mówi pomóc, a tu roboty nie ma. Także co się robi w sobotę wieczór? Idzie się opić flaszką to chyba, bo już mnie szlak trafia z tą pogodą. 2 dni żeśmy tylko złapali. No trudno. Urok biznesu pod chmurką. Wracamy na tarczy dzisiaj. Zobaczymy, może owieje przez noc. To nie ma być jakiś duży opad, więc jestem jeszcze dobrej nadziei.